A R P to partner biznesowy dla firm, które chcą się rozwijać w innowacyjnych branżach. Firm, które szukają finansowania lub terenów inwestycyjnych w specjalnych strefach ekonomicznych. A R P udziela pożyczek na finansowanie inwestycji i kapitału obrotowego, realizację kontraktów, wdrożenie działań zwiększających efektywność prowadzonej działalności gospodarczej oraz na restrukturyzację. A R P udostępnia przedsiębiorcom swoją ofertę finansową w centrach obsługi przedsiębiorców. W dniu obchodów trzydziestolecia spółki A R P otworzyła siódme Centrum Obsługi Przedsiębiorców w Warszawie. Agencji Rozwoju Przemysłu bliskie są innowacje. Sieć Otwartych Innowacji. Jest to program grantowy, w ramach którego firmy mogą ubiegać się o grant na zakup licencji lub prawa własności do innowacyjnej technologii. A R P skutecznie ratuje od upadku firmy ważne dla polskiej gospodarki i społeczeństwa. Wdraża i realizuje program restrukturyzacji, który prowadzi do powrotu na ścieżkę rozwoju. Agencja Rozwoju Przemysłu zarządza dwiema specjalnymi strefami ekonomicznymi, w ramach których utworzyła trzy europarki – Mielec, Wisłosan oraz Kobierzyce. A R P to partner biznesowy dla firm. Zapraszamy do współpracy.